Witamy z Hamburga. Gościmy na Volksparkstadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń, a oba zespoły zagrają na dobrym poziomie. Zapraszamy na mecz. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Reprezentacja Polski jest za linią obrony. Uwaga! Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Zalewski. Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem. Jest tam miejsce. Sprawnie przeciął dośrodkowanie, ale nadal muszą uważać. Szansa na strzał. No, dobra to była obrona. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Oj, no tak, to uderzenie z pewnością miało wyglądać zupełnie inaczej. Lepiej, precyzyjniej.
Dobre chęci to jedno, ale w takiej sytuacji liczy się instynkt i timing. Tutaj ewidentnie czegoś zabrakło. W efekcie mamy wolej do zapomnienia.
Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak.
No tak, trudno powiedzieć, że było blisko. Nie można się odchylać przy strzale o tej sile, bo potem wygląda to tak, jak na załączonym obrazku.
Co za zagranie Zielińskiego teraz. Świetnie, piłka pada łupem bramkarza. Dobra, pewna interwencja.
Próbuje uderzyć, uwaga! Nie taka zła próba wyrównania, tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Sędzia stosuje teraz korzyść, pozwala grać Holendrom. Holendrzy powinni spróbować akcji skrzydłem, jest miejsce. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki. Naprawdę udana interwencja. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Ake teraz. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Broni bez zawahania. Łatwy strzał. Sędzia przerywa grę. Rozpoczną poszkodowani Polacy. Dobra, teraz poszła piłka. Nie kombinuje, wrzuca. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Jan Bednarek. Co za blok! Brawo! Podanie do Zielińskiego. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Piotr Zieliński. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. Zagrywa w okolice pola karnego. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Skóraś. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Broni, ale piłka w grze. Polacy rozpoczną rzutem rożnym. To świetna okazja do wyrównania. Trzymajmy wszyscy kciuki. Zieliński przyjmuje piłkę. Gol! Przepiękny gol! Czy państwo też to widzieliście? Przedniej urody bramka po strzale szczupakiem.
Popatrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Krótko to rozegrali, a potem świetnie dograł. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Po tym golu jest jeden jeden. Denzel Dumfries. To był faul. Holandia ma teraz rzut wolny. Blind ma piłkę przy nodze. Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom. Dobra teraz obrona bramkarza. Pole karne, głęboko teraz. Aj, tak niewiele zabrakło. Dobry to był strzał głową.
Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Nie tym razem! Świetna interwencja.
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Podanie do Zielińskiego. Próbuje teraz szczęścia. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Chorągiewka w górze i to tyle po akcji.
Szkoda, akcja zapowiadała się ciekawie i bardzo niewiele zabrakło. Powrót ze spalonego był słuszny, tylko nastąpił zbyt późno.
Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Zieliński ma trochę miejsca na boku.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Wrzuca piłkę w pole karne. Virgil van Dijk oddala zagrożenie. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Mamy strzał! To była interwencja do statystyk. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Pomarańczowi do końca. Nie satysfakcjonuje ich tutaj remis. Nadal próbują. Wiesz co? Gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Piotr Zieliński. Polacy tracą piłkę. Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom. Veerman. Memphis Depay z piłką. Skóraś. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Ładne minięcie, może być groźnie. Centruje teraz w szesnastkę. Wmieszał się teraz Jan Bednarek, już po akcji. A zatem sędzia decyduje, że nie będziemy czekać na wyłonienie zwycięzcy, bo to mogłoby jeszcze trwać i trwać. Mecz kończy się remisem.
Jakkolwiek dla bezstronnych fanów piłki takie wyniki bywają rozczarowaniem, tu chyba żadna ze stron nie zasłużyła na ostateczne zwycięstwo. Niedosyt? Owszem, ale i pewne poczucie sprawiedliwości.
Adam Buksa dzisiaj pokazał się z naprawdę dobrej strony. Jak ty, Jacku, widzisz ten jego występ?
Drużyna zremisowała i w dużej mierze zawdzięcza to właśnie jemu. Nie zwiesił głowy mimo niekorzystnego wyniku, walczył o wyrównanie i ostatecznie jego upór przyniósł owoce. Myślę, że w następnym spotkaniu to od niego zacznie się ustalanie składu.